Dzień dobry.
Dzień dobry. W poprzednim odcinku już Danusię poznaliście, a od właściwie to już czwarty odcinek, gdzie jesteśmy na Śląsku, zwiedzamy nieruchomości u absolwentów warsztatów inwestowania w nieruchomości, pokazujemy, jak działają. Ja tylko chciałbym przypomnieć, że rok temu z Danusią mieliśmy wywiad na YouTubie. To był taki wywiad po czterech, pięciu latach od rozpoczęcia przygody z nieruchomościami, gdzie Danuta i Grzegorz kończyli warsztat inwestowania w nieruchomości i dzisiaj ocierają się już o wolność finansową, ale też zakochali się w pięknie i pokazujemy to piękno, które Danusia w tej chwili z Grzegorzem robią. W tle będą sobie lecieć przebłyski, fotki, zdjęcia, filmy i zobaczycie, jakie cudowne kolejne mieszkanie, tym razem mniejsze, chociaż w tym samym kompleksie u tego samego dewelopera. Ile mamy tu metrów?
To jest czterdzieści siedem, dwa pokoje, czterdzieści siedem metrów.
Tak jest. Aneks kuchenny połączony, mamy wyspę, mamy okap, który sobie nad wyspą jest. No pięknie urządzona ta część jadalna. My tu jesteśmy w wypoczynkowej wraz z możliwością oglądania telewizji. No i jeszcze dodatkowo jedna sypialnia, czy dwie?
Jedna sypialnia jeszcze jest, tak.
Jedna sypialnia, toaleta, to wszystko gdzieś tam w przebłyskach widzicie. No przepiękne nieruchomości. I Danuta, skąd bierzecie inspirację? Skąd wiesz, że akurat takie mieszkania, a nie inne? Skąd wiesz, że akurat na to będzie klient, a nie na coś innego?
To znaczy tak, powiem Ci, że do, dobór samego architekta to też długa, długa droga. Znaleźliśmy panią, która naszym zdaniem tak najbardziej odpowiada gustom, bo architekt musi zrozumieć, że nas nie interesują takie top nowinki. Nie? Bo klient, który do nas przyjdzie kupować to mieszkanie, on niekoniecznie już będzie oswojony z takimi naj, najnowszymi trendami. On będzie oswojony z czymś, co jest modne, ale nie wyprzedza koniecznie bardzo tych trendów. No więc musi to być coś, co jest w miarę neutralne, to mieszkanie, ale ono nie może być nudne, tak? Czyli neutralne, żeby nie, nie przytłaczało jakimiś mocnymi akcentami, a jeżeli to są mocne akcenty, to to może być zasłona, którą możemy sobie zdjąć, tak? I sobie powiesić taką, jaka nam pasuje, tak? Czyli są takie elementy wyposażenia, które nadają charakteru w jakimś takim neutralnym wnętrzu, ale te elementy są wymienne, tak samo jak kolor sofy. Nam na przykład się zdarza, że przychodzi klient i mówi, no pani Danuto, wszystko pięknie, ale ja bym chciała mieć czerwoną sofę. Nie ma dla nas problemu, no wiadomo, że ta sofa może zostać wyniesiona, może zostać zamówiona, bardzo szybko wyprodukowana. Mamy spod Poznania dostawcę sof, e, cały czas jednego i e, Bardzo szybciutko te sofy są do nas dostarczane, a ta sobie wędruje na inne mieszkanie. Więc mamy tutaj taką, dzięki skali, dosyć dużą elastyczność w tym, co możemy zrobić w tym mieszkaniu. Ale istotne jest to, co powiedziałam. Musi być na początku neutralne, ale nie może być nudne.
Ale kolor na przykład tej sofy, bardzo charakterystyczny.
Mhm.
<clears throat> To była propozycja architekta, czy ty wybrałaś, akceptowałaś?
Tak, tak. To była, to była propozycja architekta.
Mhm.
Nie ukrywam, że czasami coś zmieniamy, ale naprawdę nasza pani architekt nas inspiruje. Nie mogę powiedzieć, że, że jest dużo do zmiany. Zależało nam na takiej osobie, dlatego że wiesz, w pewnym momencie, jak robisz dużo mieszkań i ty je wymyślasz, to zaczynasz się tym nudzić. Myślisz, kurczę, to już wcale nie jest ładne, nie? To już jest po prostu nudne. I potrzebny jest ktoś, wiesz, jakaś młoda krew, żeby inaczej na to spojrzał, coś innego zaproponował i ta osoba cię potem już inspiruje. A ty potem, bo, bo, bo wiesz, że ja robię potem homestaging, nie? To mnie inspiruje i potem ja się bawię przy tym homestagingu i to jest naprawdę jeden z takich przyjemniejszych momentów, no bo słuchajcie, no nie ma się co czarować, to jest praca jak każda inna, czasami jest ciężko, trzeba się napracować i tyle. A przy tym homestagingu się po prostu odpoczywa.
Mhm. Wracamy do stiuku, stiuka, stiuku.
Stiuku, tak, tu mamy stiuk.
Za nami znowu mamy stiuk i teraz pytanie, metr kwadratowy wyprodukowania takiego stiuku.
O, tu mnie zabiłeś, ponieważ tak jak powiedziałam, współpracuję bardzo, <laughs> bardzo ściś-, ściśle z producentem, więc naprawdę mam to w doskonałej cenie. Ja bym, więc nie powiem, nie odpowiem Ci na to pytanie. Nie chcę też tutaj jakiejś reklamy uprawiać, więc, więc nie podam nazwy producenta z Cieszyna. Naprawdę, ale myślę, że nawet dla kogoś, kto nie ma super cen, pamiętajcie, że te stiuki, one nie muszą być na wielkich powierzchniach, one mogą być takim jednym paskiem, jak widzieliśmy na innych realizacjach, nie? Jeden nieduży pasek daje efekt wow, ale jest nieduży, to nie może być duży koszt. Jest praca dla ekipy, ekipa musi być przeszkolona, żeby to zrobić, tak? Bo to, to jest taka wiedza troszkę tajemna, jak to dobrze zrobić i, i, i musi być przeszkolona. Więc co chciałam podkreślić też jeszcze, że jak mnie pytasz o koszty, to, to jest też tak, że dzięki właśnie stałej współpracy z wieloma dostawcami, wiesz, siedzisz na kanapie, która jest jednego dostawcy, tu jest stiuk od jednego dostawcy i tak dalej, i tak dalej, możemy wymieniać. To jest tak, że mimo, że te ceny materiałów, one wzrosły dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent, to ja w tej chwili utrzymuję wzrost swoich kosztów na poziomie piętnastu procent. Właśnie dzięki temu, że, że współpracuję z tymi ludźmi, dzięki temu, że sobie coś tam do przodu kontraktuję albo robię magazyny, nie? Tak jak z płytą meblową. W zeszłym roku pokupowałam tą płytę meblową, która najczęściej znajduje się na inwestycjach. I ona sobie po prostu No, powoli będzie się kończyła, bo, bo troszeczkę dużo teraz mieliśmy tych realizacji, ale kilka miesięcy leżała na magazynach u stolarzy.
Mhm. No to nieźle. Ja sobie tak szybko w myślach jeszcze kalkuluję, analizuję. No to jest całkiem niezły sposób na życie, no bo jeżeli robimy cztery flipy i na każdym zarabiamy pięćdziesiąt tysięcy złotych, cztery flipy rocznie, pięćdziesiąt tysięcy, to jest dwie stówy rocznie, podziel na dwanaście miesięcy, to masz szesnaście tysięcy zysku miesięcznego na czysto, no przed opodatkowaniem. Nawet jak um, dychę przeznaczysz na życie, z tego to szóstkę możesz reinwestować.
Tak.
A jeżeli podchodzisz już do inwestycji w sposób profesjonalny, jesteś w stanie znaleźć bardzo dobre inwestycje, dobrze je przygotować i jeszcze, jeszcze dobrze sprzedać, te zyski przekraczają nawet sto tysięcy. Ja, tak jak mówiłem, ostatnio w Poznaniu sprzedałem nieruchomość wartą dziewięćset tysięcy, gdzie zysk jest sto dwadzieścia. No to ja podejrzewam, chociaż um, tutaj Danusia powiedziała, nie rozmawiamy o pieniądzach, e, więc trudno powiedzieć, ale ja sam przewiduję, że to mogą być zyski między osiemdziesiąt a nawet sto czterdzieści tysięcy na takich nieruchomościach. Więc to jest z jednej strony zabawa, radość, e, a z drugiej strony jeszcze fajny zarobek i można sobie na wiele, wiele pozwolić, więc to jest inspiracja.
No jest to inspiracja, bo tak jak ty mówisz właściwie, żeby zrobić cztery flipy w roku, no to się nie napracujesz, tak?
Nie napracujesz się.
No umówmy się, że to, to wiesz, tam faktycznie po południu sobie możesz wyskoczyć i coś, coś takiego robić.
Tak jest.
A weź pod uwagę, Wojtek, takie zamierzchłe czasy, że kiedy ja byłam nauczycielem i ja miałam takiego rocznego dochodu, no tak chyba niecałe czterdzieści tysięcy.
Mm. Mhm.
Czyli taki nie, nawet nie jeden flip, nie?
Tak, tak.
No to, to sobie wyobraź, wiesz, o jakiej my w ogóle skali mówimy.
Mhm.
No.
A teraz jeśli jesteś na etacie i masz dochód i okazuje się, że z tego wynika ci zdolność kredytowa. No wiem, że żyjemy w czasach z wysokimi stopami procentowymi i w ogóle e, dzisiaj mamy takie zalecenie od K N F-u, że e, kredyt, kredyt oprocentowany przyjmujemy do sprawdzenia już na poziomie siedmiu procent, więc ten koszt tego kredytu może być piętnaście do dwudziestu tysięcy złotych nawet przy takim kredycie na pięćset tysięcy.
Zaostrzamy. Mhm.
Ale tutaj nie ma się czego bać, bo to jest krótki okres, cztery sześć miesięcy, sprzedajemy nieruchomość, ponosimy ten koszt, a mimo wszystko zarabiamy osiemdziesiąt, sto, sto dwadzieścia tysięcy, więc to jest niesamowita inspiracja, gdzie zmienia się całkowicie podejście i życie.
Wciąż mam inwestorów kredytowych też, nie?
Mhm.
Także, także faktycznie no jakoś to się wciąż opłaca.
Tak, a jak idziemy, skalujemy, przyjmujemy inwestorów do współpracy, robimy z nimi inwestycje w systemie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Mhm.
Link w linku w opisie mamy tam więcej na ten temat. Gdybyście chcieli się przyłączyć do Danusi tutaj, realizować w, na Śląsku czy w całej Polsce, jak najbardziej jesteśmy otwarci.
Zapraszam.
Danusia, gdybyś miała doradzić coś osobom, które zaczynają, które szukają inspiracji, co byś, co byś, co byś podpowiedziała?
To znaczy tak, powiedziałabym tak, przede wszystkim yy, trzeba spotykać ludzi, słuchajcie, trzeba spotykać ludzi, którzy to robią, bo ciężko jest wejść w ten biznes nie rozmawiając, nie wymieniając doświadczenia, nie słuchając tego, co mają inni do powiedzenia. W tym kontekście tutaj ja oczywiście no, nasuwają się nasze spotkania comiesięczne, czy, czy w Katowicach, czy w różnych regionach związanych z wiwnem, ale dobrze jest znaleźć jakiekolwiek spotkania, gdzie, gdzie, gdzie mamy szansę porozmawiać z ludźmi z branży. To jest, to jest podstawa. Ci ludzie zawsze inspirują, ci ludzie coś podpowiedzą, ci ludzie przyjdą z czymś do nas, tak? Także zaczęłabym chyba od relacji i ewentualnie pomyśleć o jakimś dobrym szkoleniu na początek. Bez tego jest faktycznie trudno.
Yy, zasubskrybuj kanał, śledź nas, dowiaduj się, co ciekawego słychać w nieruchomościach. Zapraszam na webinary, które organizuję, gdzie cały czas analizuję sytuację i podpowiadam, czy to cały czas dobry czas na inwestycje, czy, czy może trzeba uważać na coś. Natomiast jeśli będziesz chciał się skontaktować, na dole w opisie jest kontakt. Zapraszamy do współpracy. No i życzymy Tobie również wielu inspiracji i samych sukcesów. Pozdrawiamy serdecznie. Wojciech Orzechowski i Danusia Prochalska.
Pozdrawiamy. Pozdrawiam.